My się właśnie obudziliśmy. Jak ocenicie nasz nocleg?
Tak sobie.
Za darmo.
Trochę samochodów jeździło, ale ja nie miałam problemu ze spaniem.
Ja tak samo, mnie wręcz usypiały te odgłosy, jak jeździło.
Ale przynajmniej jak lało, to nie padało, no.
Mieliśmy daszek nad sobą.
Tak, przez ten dach.
Ja prawie nie spałam i dzięki temu popilnowałam, żeby było bezpiecznie, no bo nie mogłam zasnąć, nie wiem.
O, i takie widoki o poranku, tu spaliśmy, a gdzie spaliśmy?
Tak, spaliśmy na granicy polsko-niemieckiej. Tam możesz pokazać, jest granica już. A to ze względu na deszcz, o którym też możecie zobaczyć we wcześniejszym odcinku.
To co, ruszamy?
Tak, ruszamy.
Ruszamy. Jesteśmy w Chwarszczanach i patrzymy na kaplicę Templariuszy i Joannitów z XIII wieku.
A teraz jesteśmy w Boleszkowicach i przed nami kościół z XIII wieku. Szybkie nawodnienie przed wycieczką.
No i poszło.
Jak tam nastroje?
Kryzys formy dzisiaj. Słabo.
Damy radę.
Idziemy teraz na ścieżkę Olszynki. Znowu w Parku Narodowym Ujście Warty. Już trzeci dzień jesteśmy w tym parku i nam się tu bardzo podoba. Będą mokradła, bobry, kładki.
Tak. No taka jest ta kładka.
Jak się idzie ta kładka wibruje jak...
O, patrz, domek.
Komary to nie
Szłam, szłam i oparzyłam się tu w pokrzywę na całej łydzie i teraz mnie piecze.
Ujojo.
Się co znalazłam?
Uuu.
No ciężkie podłoże, że tak powiem.
Tak, się wycofujemy troszkę, bo cała w pokrzywach.
Ścieżka momentami, tak, momentami zanika ścieżka.
Także na co czekamy?
Na pociąg.
Tak, już troszkę pada, więc czekamy w samochodzie, ale czekamy, bo za 5 minut będzie pociąg tu jechał. I chcemy zobaczyć.
Polregio.
Tak.
Jak wam się podoba budowla? No ciekawe, jak się dostać do tego stawu, bo ta drabina to tak jakoś tak chyba nie pomaga za bardzo.
<laughs> Ciekawe kompanie.
No ciekawe. No niby zakaz, ale to tylko taka zabawa. My z Zuzką wchodzimy. Pusto, pusto. Widownia nie dopisała mi, ale jeden gość się trafił. Jak podoba ci się mój występ?
Jest super, będę biła brawo.
Jest super.
Tak, brawo.
Drogie, drogie bilety.
<laughs> Drogie, bardzo drogie, ciężko się było dostać.
Dziękuję za przybycie.
Gdzie jedziemy?
Do Warszawy!
Jedzie pociąg z daleka.
Tak.
Ani chwili nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
No to taka sytuacja jest. Takie ciekawe sprawy tutaj znaleźliśmy w Witnicy.
A tutaj mamy naszego ulubionego bohatera, koziołka Matołka, który cały czas próbuje dojść do Pacanowa.
No, miejscowość Oksza i taki oto zabytkowy kościół.
Zbudowany z muru pruskiego.
Tak, wykonany z muru pruskiego.
Droga nie była zbyt łatwa, bo jechaliśmy wałem powodziowym.
Dojazd ciężki, bo wał przeciwpowodziowy i do tego jeszcze wąska.
Jak pogoda?
Fajna, wieje, pada trochę.
Jeżeli zaparkował i co?
No i takie oto drzewko małe jest.
Troszkę strach.
Byśmy popłynęli, co?
No tylko troszkę tak nie w wodzie jest.
Ale cennik jest. Jedno zwierzę gospodarskie złotówka. A tu zdaje się miejsce znajome. I wydaje się, że wczoraj na tej twierdzy już kostrzyńskiej byliśmy, ale teraz takie całkiem nowe ujęcie. No i dojechaliśmy na naszego dzikuska. I widoki mamy, to sami zobaczycie.
Jak tam? Jak tam temperatura?
Żeśmy...
Cieplutko!
Masowe kąpanie się tuż przy naszej przyczepie.
Super je!
Tak. Proszę.
To chyba morsowanie jest, a nie kąpanie.
Tak?
O, jest super!
A harpagan najmłodszy? <laughs> Jeszcze raz, ciężka decyzja. <laughs>
Jeszcze nam pada deszcz i bąble się już tworzą, będzie padało długo.
Tak, idziemy się, bo to już jesteśmy po prysznicu w naszej leśnej łaźni.
Tak, już się czujemy dużo lepiej. Jeszcze tylko pozostaje zrobić jakieś jedzenie i możemy się już szykować na następny dzień.
Jesteśmy rozstawieni, więc
Jest cudownie.
i relaks. Piękna pogoda.
Tak.
Do zobaczenia jutro.
Pa!
Pa!